Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy morderczy mecz, część druga. Ostatnio ta seryjka się bardzo dobrze przyjęła, pierwszy odcinek z niej, samolot, i się przyjął. I dzisiaj nagrywam z tym samym składem, pan Michał, jako mój przeciwnik,
Dzień dobry. Świnka morska najlepsza.
Kapibara. A tutaj pan Maciek, kamerzysta.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobra. A my też jeszcze mamy wszystko przygotowane, będziemy dzisiaj grać oczywiście w MM morderczy mecz. No to tak, gramy do 5. Mecz może maksymalnie trwać 3 minuty. Jak ktoś w międzyczasie nie zdobędzie 5 bramek, to mecz się kończy z takim wynikiem, jaki jest. I ogólnie, no, mecz trwa maksymalnie 3 minuty może trwać, ale jak ktoś wcześniej strzeli 5 bramek, to wtedy mecz się automatycznie kończy. Więc no, za chwilę się widzimy. Dobra, zaczynamy meczyk. Michał zaczyna. Gramy do 5. 1-0.
Chamstwo!
1-0. 1-1. 2-1.
I co? I co?
2-2. O kurde. Jest! 3-2. Kurde. Porażka, widzowie. 3-3. Łap. Dobra.
Niebo! Dawaj no.
4-3.
Co?
No. Hehe. O kurde. 4-4. W tym momencie złota brameczka.
Nie pozwolę ci na nią. Co? Wyszło!
Nie wyszła, panie. Jest! Widzowie, słuchajcie.
Ale ty! Ej, powiem ci! Napiszcie w komentarzu, czy wyszło.
Wygrałem, słuchajcie, widzowie.
Napiszcie w komentarzu.
Michałku, jak się z tym czujesz z porażką?
Wyszło!
Nie wyszła, gówno, prawda?
Napiszcie w komentarzach.
A, gówno, prawda. Wygrana, słuchajcie, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć i papa.